Cześć, tu Edi. Dzisiaj spotykam się z Karolem Kopcem, stand-uperem ze Stand Up Polska. Zobaczycie, jak zareaguje na moje najnowsze sztuczki. Kojarzysz swoje zdjęcie profilowe?
Tak.
E, w tym to jest Bus Astral, tak?
Tak, no to jest właśnie w Edynburgu, w sensie w tym muzeum.
Magazyn? Dobra, zobacz. Napisz tutaj duży, wyraźny napis, tak żeby też kamera to widziała.
No.
Cokolwiek chcesz.
Cokolwiek. Mogę nie pokazywać.
Znaczy nie, ja mogę to widzieć. Ważne, żebyście wiedzieli, że to się nie zmazuje.
Nie. Mogę ja?
Tak.
No nie zmazuję się.
Zobacz. To zdjęcie zostało ewidentnie przerwane.
Trzeba się patrzeć naprawdę na każdy ruch.
No.
Co on robi? Co on robi?
Zobacz.
Zobacz.
Jest całe. Widzisz te krawędzie porwane? Powinny być w środku, a są na zewnątrz. Z mojej perspektywy wygląda to śmiesznie. Zobacz, jak się poustawiały wszystkie ćwiartki.
Ej, no weź.
Zobacz, mam talię różnych kart. Chciałbym, żebyś powiedział stop, kiedy chcesz, w dowolnym momencie.
No. Stop.
Tutaj?
Mhm.
Zapamiętaj kartę. Masz ją?
Pamiętam. Mhm.
Postaram się ją odgadnąć. Ok?
No.
Myśl o swojej karcie.
Mhm.
Myślisz o niej?
Tak.
Patrz. Nie mam nic na palcach?
Nie.
Patrz na radę. Uwaga. Dziewiątka kier.